Vlogmas!
What a night. Can you feel it? Oh, girl, I won't let you go. Counting stars when the sky comes alive. Let's have a jolly holiday. Holiday. Let's have a jolly holiday. Holiday. Let's have a jolly holiday. Jolly holiday. Let's have a jolly holiday. Holiday. Holiday.
Hej, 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 witajcie w kolejnym vlogmasie. Chciałabym powiedzieć, że kolejnym z rzędu, ale niestety wczoraj nie było vloga i co gorsza, obawiam się, że dzisiaj też mi się go nie uda nagrać. Zaczynam Wam nagrywać, ale wczoraj też zaczęłam, sami możecie zobaczyć. Hej kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie. Mamy godzinę już 12:17 i jestem po pierwsze załamana tym, że muszę już mieć włączone światło, bo jest ciemno. Po drugie, że się dopiero z Wami witam, bo no dnia mi troszeczkę uciekło, a po trzecie, że dopiero sobie zrobiłam śniadanie. Jeszcze nic dzisiaj nie jadłam, nie piłam ani kawy, ani herbaty i tak dalej. I nie wstałam o 10, 11 czy coś w tym stylu. Wstałam o 7 rano, ogarnęłam Nadię do żłobka, Krystian ją zawiózł. Plus jest taki, że jak ją zawiózł, to wracając wstąpił do sklepu i kupił świeżutkie bułeczki. Sporo dnia mi uciekło, dlatego że miałam mnóstwo pracy związanej z Thermomixem, zamówieniami i tak dalej. Generalnie to od 7 właśnie 30 siedzę przed laptopem i pracuję, dzwonię, załatwiam, umawiam prezentacje, bo też umówiłam dzisiaj kilka prezentacji. W międzyczasie miałam też zajęcia włączone, bo tak jak Wam mówiłam, mam póki co zdalne przez najbliższe kilka dni, więc tak to właśnie jest. W sensie to jest plus, że są zdalne, bo wiecie, ja w międzyczasie sobie mogę coś robić, ale minus jest taki, że tak naprawdę te zajęcia po prostu lecą w tle i nie oszukujmy się, ja robię mnóstwo innych rzeczy w tym czasie. Też może Wam pokażę zaraz prezenty, jakie podostawałam na imprezie, bo tam troszeczkę tych wyróżnień było. W ogóle świetnie było na imprezie, serio. Wybawiłyśmy się dobrze, ogólnie wybawiliśmy się dobrze, ale tak mówiąc o mnie personalnie, no to bardzo dobrze się właśnie bawiłam. Jest mi mega miło, bo kilka razy byłam wywoływana na środek do wyróżnień, tym bardziej, że jestem nowym przedstawicielem, to jakoś tak wiecie, szczególnie czułam się tam wyróżniona, bo w sumie było to wspomniane, że jestem tak młodym, nowym przedstawicielem, a tu tyle wyróżnień. No i co? Na razie chcę zjeść, bo jestem głodna. Miłego oglądania.
Powiedz o swoim uchu jeszcze.
A co mam powiedzieć o swoim uchu?
Jaka jest sytuacja?
A co, jaka jest sytuacja? Jest lepiej.
No to powiedz, że jest lepiej.
Z moim uchem jest lepiej, Krystian kazał wam powiedzieć. Powiedziałam. I nic z tego nie było, bo później pracowałam, byłam jeszcze u mojej mamy, tam jej pokazywałam co i jak z tym Thermomixem, więc generalnie praca, studia i tak mi minął wczorajszy cały dzień. No nie było z czego tego vloga zrobić. Dzisiaj jest godzina 9, a ja już odwiozłam Nadię do żłobka. Byłam u mojej liderki po 3 Thermomixy. Byłam na zakupach w Biedronce, tu możecie zobaczyć, o.
Tu, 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 tu. Wszystko jest. A to dlatego, że mam dzisiaj dwie prezentacje i takie prezentacje trwają co najmniej 2 godziny. Plus ja się muszę teraz do tego przygotować. Swoją drogą miałam też niezłe przygody. Powiem wam, że droga nie wygląda, ale wpadłam w taki poślizg, że wylądowałam w rowie. I mnie wyciągali, bo no, zakopałam się po prostu, straciłam kontrolę nad kierownicą, a uwierzcie, jechałam tak powolutku. 30 na godzinę jechałam i w pewnym momencie chciałam zahamować, okazało się, że nie zahamuję. Chciałam, wiecie, no, w każdym razie wpadłam w rów i no ale jechałam na tyle wolno, że tak naprawdę nic się nie stało, nie? Całe szczęście. Wróciłam do domu, zrobiłam sobie kawę, tam chyba już mi się zrobiło. Trzeba opróżnić pojemnik, żeby się kawa zrobiła. Kupiłam sobie cieplutkie bułeczki w Biedronce, bo byłam już taka głodna, jak byłam na zakupach, że stwierdziłam, że nie będę myśleć o tym, żeby wrócić do domu i jeszcze coś szykować, więc po prostu zjem na szybko bułki. Dawno nie jadłam w ogóle bułek niepieczonych w domu. I nie wiem, kurczę, wczoraj od mojej mamy przywiozłam pasztet znowu i chyba pasztet zjem. Wypiję kawę, bo pora się w końcu obudzić. I co? I lecimy z tym dniem. Mam nadzieję, że to widzicie, <laughs> bo jeżeli to widzicie, to znaczy, że udało się cokolwiek nagrać.
Oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been long
Trochę odpoczynku było, kawa była, jakiś tam vlogmas był. Biorę się teraz za przygotowywanie prezentacji, bo na 13 jadę na rzęsy, także później muszę być... Później tylko wbiegam do domu, biorę to, co potrzebne i jadę na prezentację.
close, forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da da, oh, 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 La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents.
Jestem właściwie już gotowa na prezentację praktycznie, bo jeszcze muszę spakować Thermomix i naczynia. Tutaj mam rzeczy, które mogą być poza lodówką. Tutaj mam jedną miskę na prezentację online, reszta już jest w lodówce. Tutaj wszystko jest na prezentację, wiecie, u klienta, zapakowane w pojemniki. Tutaj już sobie czeka na prezentację online, bo też nie musi być w lodówce. Biorę się jeszcze za pakowanie termosia i będę gotowa.
I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
Usiadłam do laptopa i ogarnęłam takie sprawy, które mi gdzieś tam z tyłu głowy siedziały, zalegały i bym o nich myślała, a właściwie to myślałam od kilku dni. Takie nudne rzeczy w dorosłym życiu, jak, nie wiem, zapłacenie ZUS-u, opłacenie księgowej, nadałam paczkę i tak mi jakoś to wszystko zeszło, że tak naprawdę nie wiem, czy zdążę się szybciutko... Nie no, zdążę, muszę. <laughs> Muszę się szybko zdążyć wykąpać i jechać na miasto. Na 13:30 mam rzęsy, czyli za niecałą godzinkę, a chciałam jeszcze wstąpić do jednego miejsca.
La da da da, oh, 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 oh. La da da da, making our Christmas memories. Yes, these are the good times with you. Don't even care what we do if I spend it with.
Tak to jest, jak ja gdzieś potrzebuję jechać, a w międzyczasie Krystian musi odebrać Nadię, bo w Tiguanie jest fotelik. Oczywiście to już jest praktycznie odśnieżone, bo calutki samochód miał taką warstwę śniegu. 15 minut spóźnienia. Słuchajcie, droga jest taka, że ja nigdy w życiu nie jechałam w tak złych warunkach. Serio. Jeszcze jak wjechałam tutaj do Tarnowa, to jest odśnieżone, ale to, co się dzieje na wioskach, to jest jakiś żart.
It's so good to see you again, to see you again. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
Oh, yes, I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
Wróciłam do domu i mam dosłownie 20 minut do prezentacji, a jestem tak głodna, że nie pojadę tak, bo mi burczy w brzuchu tak, że słychać. Zrobiłam sobie bułkę z masłem, ale w lodówce jest ser żółty, więc tyle urozmaicenia. Dużo osób pierwsze co to po odbiorze urządzenia robi drinki. Okej, to sobie zostawiamy. Lecimy dalej w mój tydzień. Teraz robimy sobie surówkę wielowarzywną. Lubisz surówki?
Uwielbiam.
Ja też. <laughs> Takie świeże i
Sałatki, to może to dziwnie zabrzmi, nie? Ale jak ja cię oglądam, to ja sobie czuję taki vibe z tobą, ale ja wiem, podejrzewam, że do ciebie pisze tysiące osób, albo kilkaset bynajmniej. I wiesz, ja na przykład nie napiszę do ciebie, hej, co tam, bo ja podejrzewam, że piszę do ciebie z 300 osób dziennie.
przekręcamy, popatrz, 3 sekundy i zajęło nam to łącznie ile? No samo siekanie 5 sekund i mamy surówkę gotową. Idealnie się wpasuje do gulaszu. Odkładamy i robimy gulasz. Możemy sobie pogadać tutaj, o, z Nikolą, popatrzcie. Właśnie dzisiaj tak będzie wyglądał vlog. Będzie strasznie głośno Thermomixa słychać chyba. Ale właśnie tak dzisiaj wygląda vlog, ponieważ ja dziś cały dzień pracuję. Mam dzisiaj już kolejną prezentację, a resztę widzieliście, co się dzieje, więc no dzisiaj niestety nic ciekawego. Takie życie, no ale żeby coś nagrać, żeby nagrać kolejny film, to niestety muszę tu wciskać swoją pracę. Ale jest bardzo miło, nie? Znaczy tak mam nadzieję.
Tak, tak.
<laughs> Więc mamy knedel ugotowany na parze. Z tego samego ciasta, co robiłyśmy bułki. Gulasz ugotowany na jednej energii. Przelewamy. Zaczęłyśmy 18:30, dokładnie 40. I w półtorej godziny obgadałyśmy pół życia i zrobiłyśmy raz, 2, 3, 4, 5, 6 dań. Po prezentacji, jak widzicie, jedzenie jak zwykle zostało, więc mamy kolację i pewnie jeszcze na jutro zostanie, chociaż podzielimy się może z dołem, z dziadkami. Jest masło, jest surówka wielowarzywna, jest gulasz, jest knedel na parze, są bułeczki. A, i napój, o napoju bym zapomniała, bo już prawie wypiłam, połowę wypiłam. Ja w tym momencie lecę do klientki zawieźć jej Thermomix.
Jolly holiday, jolly holiday. Let's have a jolly Holiday, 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 yeah, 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 yeah. Just wanna have a holiday, yeah, yeah. Let's have a jolly holiday.